Taka wystawka przy kasie, prawda? Nie muszę Wam czytać, co tu jest w środku. Bellosan, prawie po włosku. Dobry wybór dla Twojego czworonoga. 10 kg. Moi drodzy, 4% wołowiny, zboża, mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego. Jeszcze zboża na pierwszym miejscu. Prawilna kiełbasa. Będziemy testować, co tam w środku jest ciekawego. Jeszcze polosujemy sobie inne puszki do testów. Okrojony wybór. To powiem Wam, że Biedra tutaj jakby ilością zachwyciła, natomiast tutaj ten wybór jest zdecydowanie bardziej okrojony, nie? Słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o wybór lidlowski, to tak jak w Biedrze mieliśmy jedną opcję, tak samo tu uważam, że to Orlando jest dopuszczalne, w sensie nie trujecie psa i nie jest to pasza. No ale już sucha Orlando, no to mamy 58%